To nie jest już science fiction. Rząd U S A używa aplikacji do rozpoznawania twarzy podczas zwykłych kontroli ulicznych. Amerykańskie służby imigracyjne, Immigration and Customs Enforcement, czyli w skrócie ten słynny ICE, zaczęło używać na służbowych smartfonach aplikacji mobilnej, która nazywa się Mobile Fortify. To narzędzie umożliwia funkcjonariuszom skanowanie twarzy oraz pozwala na bezdotykowe, co ważne, pobieranie odcisków palców podczas kontroli ulicznych i natychmiastowe porównywanie ich z rządowymi bazami danych Department of Homeland Security, czyli Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego. Szczegóły są oczywiście nieznane, ale według dokumentów uzyskanych przez organizacje pozarządowe w trybie dostępu do informacji publicznej, skanowanie odbywa się bez zgody osoby kontrolowanej, a dane biometryczne mogą być przechowywane nawet przez, uwaga, piętnaście lat. Organizacje praw obywatelskich ostrzegają przed błędami identyfikacji, dyskryminacją rasową, a przede wszystkim brakiem nadzoru prawnego nad użyciem technologii.